Witam Cię w tej podróży samorozwoju. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak każdy z nas może stać się lepszy, osiągnąć nowe wyżyny i wykorzystać swój potencjał. Samorozwój to nie tylko proces, to sposób na życie, który pomaga Ci rosnąć i stawać się silniejszym każdego dnia. Pierwszym krokiem w kierunku samorozwoju jest świadomość. Aby się rozwijać, musisz zdać sobie sprawę z tego, gdzie jesteś teraz i dokąd chcesz zmierzać. Zadaj sobie pytania: co chcę osiągnąć? Co muszę poprawić? Odpowiedz na te pytania szczerze, aby rozpocząć podróż do lepszej wersji siebie. Następnym krokiem jest wyznaczenie celów. Upewnij się, że Twoje cele są zgodne z zasadą SMART. Powinny być konkretne, mierzalne, osiągalne, istotne i określone w czasie. Zapisz swoje cele i miej je przed oczami. Pomoże Ci to zachować koncentrację i motywację. Na przykład jeśli Twoim celem jest czytanie większej ilości książek, zapisz go jako czytaj jedną książkę miesięcznie. Konkretne cele sprawiają, że aspiracje są bardziej realistyczne i osiągalne. Aby osiągać cele, trzeba rozwijać umiejętności. Czytaj książki, bierz udział w kursach online, rozmawiaj z ekspertami w swojej dziedzinie. Ucz się czegoś nowego każdego dnia. Znajdź to, co Cię interesuje i nie bój się próbować nowych rzeczy. Na przykład, jeśli chcesz nauczyć się programowania, znajdź odpowiednie zasoby i zacznij od podstawowych kursów. Nawyki są podstawą samorozwoju. Stwórz rutynę, która będzie wspierać Twoje wysiłki. Na przykład codzienna medytacja, regularne czytanie lub ćwiczenia. Jeśli chcesz zacząć ćwiczyć, zacznij od lekkich ćwiczeń rano. Z czasem stanie się to częścią Twojej codziennej rutyny i zauważysz, jak poprawia się Twoje samopoczucie fizyczne i psychiczne. Pamiętaj jednak, że na drodze do samorozwoju mogą pojawić się trudności i przeszkody. Nie bój się błędów i porażek, ponieważ są one częścią procesu uczenia się. Ważne jest, aby się nie poddawać i iść naprzód. Wykorzystaj swoje błędy jako okazję do rozwoju i poprawy. Zacznij już dziś i zobacz, jak szybko możesz zmienić swoje życie. Zrób przynajmniej jeden krok naprzód każdego dnia, a będziesz zaskoczony, jak daleko możesz się posunąć. Dzięki za wysłuchanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pamiętaj, że samorozwój to ciągły proces, który wymaga Twojej uwagi i wysiłku. Bądź cierpliwy wobec siebie i nie zapomnij cieszyć się ze swoich osiągnięć, bez względu na to, jak małe one są.